Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Lord Kriman, a to jest Shakes and Fidget. I witam was w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie. W sensie, tak jak mówiłem wam wcześniej, wyjechałem na wakacje i po prostu nie mogłem nagrywać. No ale dobra, ale właśnie wróciliśmy na postać, tak w sensie ja cały czas na niej grałem, więc właśnie wbiliśmy już 100. poziom. Tak jak mu pewnie z nazwy pewnie widać, że dobiliśmy 100. poziom nareszcie. Czy tutaj odblokowaliśmy sobie oczywiście achievementa bohater. Co ja jeszcze mogłem odblokować? Górnika pewnie odblokowałem. Naturystę zrobiłem sobie. Szczęściarza chyba dobiłem już do końca. No i jak i złotnika ten robię dalej. Już 22 dni pod rząd gram na tej postaci, jak tutaj można zobaczyć. Więc bardzo fajnie. No i udało mi się złożyć lustro, a i oczywiście odblokowaliśmy wiedźmę. O, tutaj czegoś nie mam. Odblokowaliśmy wiedźmę. O, w ogóle jak coś to... Jak widzicie, mam mnóstwo epików w ekwipunku i to nie dlatego, że nie wiem, że lubię sobie oszczędzać czy coś, czy one są jakieś super dobre. Bo po prostu czekam na to, aż uda mi się odblokować toaletę.
Wszystko tu jest takie niesamowite.
Bo nie mogę jej odblokować, a chcę te epiki tam pospuszczać, a potem je porozmontowywać. No i widzicie, tutaj już by było włącznie 250 aury za te wszystkie epiki. Portal też odblokował się. Lochy w międzyczasie robiłem, ale wszystkie starałem się zapisywać, jakie robiłem. Więc najpierw może zacznijmy od próby zaatakowania tego człowieka. No to jest wojownik. Właśnie, tutaj można <laughs> zobaczyć, że mam w sumie więcej wytrzymałości niż siły. I to jest problem, w sensie po prostu mi nie wypadają kryształy na siłę. I chciałem sobie podmienić broń i nie miałem żadnego na siłę, więc wstawiłem sobie na wytrzymałość, ale był duży na wytrzymałość. No i dlatego mam aż tak dużo tej wytrzymałości. No tak w porównaniu do siły oczywiście. Dobra, wygląda raczej, że go nie pokonamy. O, 200 milionów. Jakbyś tak parę takich krytyków zasadził, to jeszcze by była szansa. Chociaż ewidentnie zadajemy mu większe obrażenia. A jednak nie. On teraz zaczął nam jeszcze większe. Patrzcie, jesteśmy prawie... Przegraliśmy.
No trudno. Potem spróbujemy ten jeszcze raz. Właśnie arena, klaser sobie dokańczam. Mamy już 60 kilka procent. Ogólnie to waliłem postacie z około 11 tysięcy. Teraz. O, właśnie dużo przedmiotów. No i jak widzicie, tutaj sobie powoli tą premię nabijam. Tutaj mam budki, które mam chyba od kilkunastu poziomów na podmiankę i potrzebuję do nich kryształu na siłę, ale on w ogóle nie chce wypaść. Poza tym 12 level twierdzy będzie za 3 godziny, może nawet to, jak się skończy odcinek, to już się ulepszy. Ale jak się ulepszy, to nie będę tego rozbudował, tylko muszę <laughs> rozbudować sobie koszary, bo za mało mam tych żołnierzy, już na nic praktycznie atakować nie mogę. Nie wiem, co tutaj się jeszcze zmieniło. Oczywiście cały czas kopię sobie kryształy, może trochę to podwyższyłem poziom. I co? No oczywiście podmianki tutaj właśnie, chciałem powiedzieć o tym krysztale na szczęście. No po prostu ewidentnie był, bo miałem tą czapkę wcześniej na sobie, ona w ogóle miejsca na kryształ nie miała, więc tą dałem. I uznałem, że osadzę byle jaki kryształ, żeby był przynajmniej na tą jedną z tych trzech cech, więc wypadł mi pierwszy szczęście, więc mamy na razie kryształ na szczęście. Potem go pewnie zamienię. Dobra. Tutaj są oczywiście jacyś tam ludzie, ale mi zależy na... Właśnie, jesteśmy świeżo po aktualizacji. Dodali w aktualizacji to, że klikając dwa razy na ten ABWW można sobie sprawdzić ten kalendarz, to jest bardzo fajne. Chociaż jeszcze przed obejrzeniem właśnie, możemy sobie zakręcić kołem, bo mi to różnicy nie robi. No, słabe rzeczy. Właśnie, nakarmiłem sobie 3 razy pupile, oczywiście pupile też odblokowałem. O, możemy nawet zaatakować. No, wygraliśmy, mamy 3 karmienia na jutro, tutaj 19. No, ogólnie jesteśmy trochę zacofani względem całego serwera, ale to nie przeszkadza. Na tamtej mojej głównej postaci też byłem zacofany, jakoś jestem teraz w top 1000 wszystkich z pupili. Więc misję za chwilę. Też możemy zacząć jakąś misję w międzyczasie robić.
Takie niesamowite.
Bo odblokowaliśmy lustro, więc nie będę musiał tam w końcu tak się z tym męczyć. I zacznijmy oglądać walki z przeciwnikami, których pokonałem, kiedy was nie było. <clears throat> Jakby już nie pamiętam tych walk, ale tutaj widać to wojownik. Dużo więcej statystyk od niego mieliśmy w trakcie walki. No tylko dużo <laughs> niższy poziom, aż o 30, więc moim zdaniem, z tego co pamiętam, było dosyć trudno go pokonać. Ale oczywiście, tak jak wiadomo, udało się nam go pokonać. Jeszcze w ogóle mam do was jedną dzisiaj informację.
Ale to potem. Znaczy potem, no mogę nawet wam teraz powiedzieć. W sensie za jeden dzień startuje nowy serwer W43, czyli w sumie... O, pas dostaliśmy. Oczywiście miejsca nie mam. Dobra. W43, a my jesteśmy na 34, jakby wiecie, to jest tak śmiesznie odwrotnie. I mam zamiar na nim grać jako wojownik. W sensie zaczniemy sobie nową serię. Będą się pojawiać odcinki z Paladyna, ale to będą tylko takie relacje z tego, co się działo. W ogóle będę grał chyba tam z kolegą. Jeden mój kolega będzie ze mną tam grał. Tak jak tutaj ze mną przez chwilę grał jeden kolega, ale on przestał grać na 32 poziomie. Właśnie mogę wam jego postać pokazać, bo mam go w znajomych tutaj oczywiście. No tutaj widzicie też to tak naprawdę ledwo, ledwo. O, co się stanęło? O właśnie, w ogóle hydrę jeszcze można zaatakować. Chociaż ja mam 10. poziom i nie mam tylu grzybów, żeby to za bardzo rozwinąć. Więc raczej za dużo jej nie zrobimy. Ale dobra. I to jest postać mojego przyjaciela. Słaba moim zdaniem, ale to też ma niski poziom, to nie mogę tak dokładnie ocenić. To wracając do walk. Pirat, rozbójnik, znaczy ta jaszczurka. No to zwiadowca, po prostu nie siadły mu te, jakby nie ma co oglądać wszystkich. Pokażę wam te najnowsze. Tutaj ośmiornicę pokonaliśmy, kapitana, korsarzy, to był boss z Groty Korsarzy. Niestety też zwiadowca to był, ale nie wiem, mi się wydaje, że w tej walce nawet nam dużo krytyków siadło, chociaż nie jestem pewien. Jak widać, on ma mało życia i już w tym momencie myślałem, że przegraliśmy tą walkę, no bo jak widzicie strasznie mało, ale właśnie jeden krytyk nam siadł. Tutaj cios i jeszcze jeden krytyk za 232 tysiące. To był dobry krytyk, tak jak mówiłem, teoretycznie dużo nam siadło. Meduza z moczar to nieważne, tylko bossów. Skażone drzewo odblokowałem sobie tutaj na 81, jakby nie mogłem znaleźć kluczu w gabinecie magii, bo to jest tak, że od 70 możecie znaleźć klucz do tego drzewa, ale dopiero od 80 on jest na misji, w sensie tak, że na 70 to tylko go w gabinecie magii można znaleźć, a ja nie miałem grzybów, żeby to za bardzo szukać. No więc ten, tutaj sobie na spokojnie to był łatwy przeciwnik, tak samo jak ten i ten. Oślizły blob, no to też było łatwe.
Ale tutaj jest bitwa gildii, zapisałem ją z tego, co wiem, dlatego, bo miałem właśnie, że jestem bohaterem dnia. Ja zawsze zapisuję takie te. To nie, to nie. Wulkaniczny olbrzym można sobie pokazać. To jest w sumie to samo, co teraz ten przeciwnik w tym samym dungeonie, tylko tak naprawdę ma niższy poziom. Jak widzicie, już tutaj jeszcze tutaj nie miałem podmienionej tej broni, miałem więcej siły niż wytrzymałości, no ale tak jak mówiłem, ta broń, którą teraz mam, jest dużo lepsza. Więc jakby musiałem ją podmienić. No tutaj dosyć nam dobrze poszło z tym przeciwnikiem. Jakby spodziewałem się przy pierwszym kliknięciu, że go zabiję i tak się stało, więc dobrze. Ale jednak nam dosyć dużo zrobił. Już milion expa za niego dostaliśmy. Dobra, to nie, to nie, to nie. No jeszcze mogę wam to pokazać. Ten w ogóle... Dobra, nie będę mówił. On ma fajny opis, mi się podobał opis tego przeciwnika. Dobra, pokonaliśmy go i właśnie z niego dostaliśmy tę mój czapkę. Tą moją czapkę. I możemy sobie pousuwać jakieś takie mniej tutaj ważne lochy. Tu, tu. Tak, żeby nie było tego za dużo. Poczta, nic się nie działo. Właśnie tu jest na opis aktualizacji. Na moim berserkerze mam ten opis aktualizacji po polsku, ale właśnie, tak jak mówiłem, dodali to, że możesz sobie tutaj podejrzeć to. Poprawili pomijanie walk, w sensie wcześniej to się bagowało, wiecie, tak, że jak... Nie ten guzik, jak nacisnąłem tak 50 razy, to te jakieś tak ataki się dziwnie bagowały i tak dalej, a oni teraz to naprawili. I już mogę wam to pokazać. Na mojej głównej postaci dodali 10 dodatkowych postaci w karuzeli z idolami. No i to chyba wszystko. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się dobić właśnie ten klucz do toalety, a nawet może jeśli uda się przeklikać tam parę lochów, bo zmarnuję tak dzisiaj z 8 grzybków, co dosyć dużo, właśnie możemy zawalczyć w portalu. Za dużo mu nie zrobimy. 3%. <laughs> No to, że jak się uda przeklikać paru ten, zmarnuję z 8 grzybów, to może nawet dobijemy na arenkę. Mi by się przydało zrobić arenę, w sensie menadżera areny, bo wiecie, to nam daje runy. A runy, jeżeli ktoś nie wie, są bardzo przydatne, w sensie przynajmniej moim zdaniem.
Kolejna ta. Tutaj możemy sobie robić. Czy ja mam klepsydrę na pominięcie tego? Co ja w ogóle mam tu w sklepie? O właśnie, Grala znaleźliśmy. Fajnie, że Grala znaleźliśmy, bo to mi bardzo pomaga. Tutaj nic, nic. W sumie mogę pokupować takie i posprawdzać, czy za nimi się nie kryje coś lepszego. Jeszcze to na szczęście. O, na przykład to jest fajne. Już tutaj widać dosyć dużo potek, tylko mi brakuje właśnie potki na wytrzymałość dużej, bo niedługo ta mi się skończy, ale jeszcze chwilę mamy. Dobra, teraz jeszcze spróbujemy sobie przeklikać tego przeciwnika. O, za pierwszym razem, padł, widzicie, już 103. Śmieć. Właśnie, możemy sobie statystyki jeszcze podbić. No, trochę za dużo podbiłem, no ale trudno. No nie po to to oszczędzałem, żeby tego nie robić. Który to był poziom? Dobra, to teraz jest kolejny przeciwnik do zabicia. No tak. Popatrzmy się. Ile on ma tego wytrzymałości? No dosyć dużo. Szczęście ma mniejsze, o połowę nawet, ale wiecie, ma wyższy poziom, to i tak ma pewnie 50% szans na krytyka. My chyba nawet nie mamy 50% na krytyka. Ale z tego co wiem, to my mamy zawsze coś takiego, wojownik czegoś takiego nie ma, że jako mamy, że magiczny pancerz, który zawsze uważałem za bardzo fajną rzecz, to on jakby zawsze jest tak, że... Dobra, po walce wam to wyjaśnię, pokazując. No nie wygląda, żebyśmy go pokonali za pierwszym razem. Chociaż jakby taki krytyk siadł. Dobra, za mały to był krytyk. To jak tutaj widzicie, to jest pancerz na poziom przeciwnika i limit to 50, mamy zawsze plus 40. To wojownik ma na przykład, uzbiera sobie akurat na 103 poziomie 50% i super, mam 50%, ale to jest tak, że ten pancerz właśnie jest jeszcze dzielony przez poziom przeciwnika i tak naprawdę w walce z przeciwnikiem, który ma więcej poziomów, ma mniej tego pancerza. A my zawsze mamy te 41%, w sensie to jest tak, że no jak już masz te przedmioty na sobie jakieś takie, to już raczej ci nie spadnie poniżej 41%. Oczywiście mówię o paladynie. A może go? Nie, tego nie pokonamy jeszcze. Dobra. Klikadło. 100. Jeszcze 5 grzybków. No i pokonany. 104 poziom wbity. Patrzcie, za chwilę będziemy mieli menadżera areny. Bardzo fajnie. Bo to jak najszybciej trzeba robić. Czekajcie. O, nie zapisała mi się ta walka.
Tutaj już 170 to nie mamy podejścia. No i jeszcze jest okrutnie jadowity gremlin. Patrzcie, zabiliśmy go za pierwszym razem, aż obejrzymy walkę. To bardzo interesująca walka musi być, bo to jednak jest zwiadowca, czyli musiał mieć na tyle pecha, żeby nie narobić tylu uników, albo my natrafiliśmy tyle krytyków. A no właśnie, jeszcze jedna rzecz. Ja ogólnie nagrywam z mojego tableta, nie komputera. No, z tego co mi się wydaje właśnie, dużo krytyków siadło. O, i ten pierścionek już jest lepszy, już jest lepszy. Czy my mamy surowce na jakby jak widać, to jest dużo słabszy kryształ i normalnie bym nie marnował tego, tylko że mi w ogóle te kryształy na siłę nie chcą wypadać. Ja po prostu nie mogę tracić żadnych. No więc sobie to tutaj osadzimy i jak widać mamy bardzo fajne, fajne rzeczy. <laughs> No więc zakończyliśmy sobie tą walkę zapiszę sobie jako taką historyczną walkę. I już mamy 3 grzybki jeszcze. Teoretycznie teraz powinniśmy walczyć w piramidzie szaleństwa, ale nie pamiętam, od którego ona się odblokowuje. No trudno, pewnie na misji ją znajdę, klucz do niej, to jeszcze po filmiku ten, ale możemy jeszcze tak zraz spróbować sobie z Dragonem Mrozu i potem po zrobieniu awki powalczymy w lochach. No, nie wygląda, żebyśmy go pokonali. Siadło mu 50 bloków pod rząd i w sumie my już mamy tyle życia, co on, w sensie jakby tak patrzeć mniej więcej. Pasek jest takiej samej długości, o tak to powiem. No ale może coś nam wyjdzie, gdyby mu już tak za dużo krytyków nie siadło i bloków, to może, dobra, już przegraliśmy. Nam by musiały jakieś niebotyczne krytyki za 130, co ja mówię, 300 ileś tysięcy siąść, żebyśmy go pokonali. No niestety, nie wyszło. Dobra, to zrobimy sobie teraz karczmę. I po karczmie ten. Jak zrobię karczmę, to widzimy się i jeszcze se powalczymy w lochu. Miejmy nadzieję, że kluczyk znajdziemy, albo przynajmniej klucz do toalety, żeby mógł pospuszczać w końcu te epiki tam. Na przykład widzicie, ta broń jest lepsza, tylko ja nie mam... Znaczy ona nie jest lepsza w statystykach, tylko ona nie ma dziurki i ma dużo gorszy rozrzut, dlatego jej nie podmieniam. W sensie dużo gorszy. Jakby maksymalne obrażenia ma dużo gorsze, co mi się przydaje ten duży rozrzut, bo jakby jest większa szansa na to, że uda się nam zabić tego przeciwnika, marnując grzyby. Jeszcze widzę, że możemy sobie pominąć za darmo, no nic. No to Pominiemy sobie to jeszcze za klepsydrę. Uuu. Patrz ta. Dobiliśmy 105 poziom. <laughs> I odblokowaliśmy zarządcę areny. Dobra, to ja będę, jak będę nam nagrywał karczmę, w sensie jeszcze raz, będę robił awkę i przy okazji będę robił arenę, więc czekajcie, na pewno nic już nie podmienialiśmy. Dobra, teraz możemy. To ja nagrywam timelapsa z tego, jak robię karczmę i arenę. I widzimy się dla was za parę minut. Witam was po krótkiej przerwie. Zrobiliśmy już całą awkę. Razem z jednym darmowym piwkiem. Raczej więcej dzisiaj nie robię. Wbiliśmy pół poziomu, to mało. I przy okazji odblokowaliśmy sobie toaletę. I mam zamiar wrzucić tutaj najgorszy przedmiot, jaki mam. Tym przedmiotem chyba jest to. Więc plus 50, tutaj tylko jeszcze kilka. A to możemy sobie zostawić już na wieżę, chociaż możemy też to rozmontować. Przyda się. Czy coś mogę ulepszyć? Nie, nic nie mogę ulepszyć. Nic się nie opłaca jeszcze spuszczać klopy. No, więc wracamy sobie do lochów. Następny przeciwnik do pokonania to jest Dragor Mrozu. Tak mi się wydaje. W sensie, ten jest za mocny. Teoretycznie powinniśmy teraz walczyć w Świątyni Zimnej Krwi, ale jej odblokowanej nie mamy, więc spróbujemy się tak z nim.
Ej, no nie po to. Dobra, no. Możemy jeszcze zawalczyć tutaj w środowisku. Tego nie pokonam. Tym też nie pokonam. Ten też jest za słaby. Nią może coś pokonam. Obejrzyjmy tą ekscytującą walkę. Jakby takiej siadły same kryty, dobra, już jej raczej nie pokona. No, niestety. No, ale trudno. Toaleta odblokowana. Trener areny dobrze się robi, w sensie jeszcze nie mamy ani jednej runy, ale to powoli, powoli będę sobie zbierał te runy. Przy następnym odcinku już może będziemy mieli już te 1000. No i na razie jakoś się nic nie dzieje. Czy z ofert jest cokolwiek, co by nas interesowało? W sensie raczej nie, ale co z tego? Premia do prędkości, ale to jest na jakiś czas. Trwale pozłoć się... Co? Trwale pozłoć. Czemu są tutaj trwale pozłoć? Przecież jedno jest tylko pozłoceniem, czyli to jest pozłoceniem, a to nie jest pozłoceniem. Dziwne. No trudno.
Zakręcimy?
No, jak widzicie, zostały 2 godziny budowy, 16 minut do wykopania kryształu. Lochów nie zrobimy już.
Czego dusza potrzebuje?
Tą poteczkę mogę sobie kupić, tą też. Tą sprzedać, bo miejsca nie mam. To sobie popustawiać i mamy kolejne. Jak ja chcę podmienić już te buty. Chociaż dalej mamy 10 pancerza, w sensie łącznie mamy teraz 50, to dosyć dobrze. Jeszcze sprawdzę sobie, ile już nam dają pupile. Właśnie, jeszcze nie pokazywałem. Dołączyłem do nowej gildii innej, która ma większe procenty. Nawet ma 6 portali pokonanych. Też jest za bardzo nieaktywna, ale ma już 6 portali pokonanych, więc mam premię od portalu już 6%. Co jest bardzo przydatne. W ogóle ile ja mam procent do szczęścia? 40, no ale to dzięki temu kryształowi. No i chyba więcej nie mogę. Brakuje mi kamienia. W sensie to nie jest kamień, to jest coś innego.
Czego szukasz?
O, patrzcie, ta broń jest dobra. Aż bym wziął. Dobra, po odcinku może kupię, bo na razie kryształu nie mam, żeby tam dać. No to chyba wszystko na dzisiaj, co planowałem zrobić. Tutaj możemy sobie jeszcze pododawać. Uznałem, że na razie najlepiej jest dawać w to pierwsze, bo ono jakby najmniej kosztuje i najszybciej się robi. No i dużo dodaje, jak ma wysoki poziom. Arena jeszcze minuta. Tutaj nic, tutaj nic. No to chyba wszystko.
Jeszcze spróbujmy tak jeszcze raz tego. No nie, no się nie da. Muszę odblokować piramidę szaleństwa. To ja miejmy nadzieję, że w następnym odcinku też ją będę miał odblokowaną. Ale to ten odcinek nie będzie tak szybko, bo tak jak mówiłem, jutro będzie odcinek z nowej postaci, czyli wojownika i raczej nie będę mógł nagrywać po jednym odcinku z każdej postaci naraz, w sensie, że nie będę wstawiał tego, ale też nie będą te odcinki się często pojawiały. No ale będą się pojawiały co jakiś czas. No, tutaj sobie podboostujemy, tutaj mamy fajnie tak, to jest dobrze. No dobra, wydaje mi się, że zrobiłem wszystko, co chciałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć i czołem.